Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Klopereczek, a ze mną dzisiaj jest...
No kto innego?
Że co?
Kto nie inny?
Kuba pięć dwa pięć, a ja mam lagi.
No to sobie kup Minecraft.
Ja kupiłem sobie Minecraft.
Ojki Minecraft.
Za zero złotych.
Może
A?
Obrałeś coś tak na sobie.
Tutaj nasz kolega, tutaj nasz kolega Murzyn, znaczy nasz kolega Kuba sobie w ogóle zbiera pszenicę, za co mu bardzo dziękuję i dam mu za to żelazną zbrojkę.
Widzę tam.
Ktoś tu jakieś gówno zbudował i muszę to zniszczyć. Yy, tak, i tak.
Ja ci, ja ci potem dam tą e, pszenicę, ziom.
Dziękuję. Ja muszę zarabiać pieniądze, bo jestem biedakiem. Yy, dobra.
Zobaczymy, ile ja mam, o kim my tu mówimy. Ja mam stan konta zero.
Yy, trzysta trzydzieści osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć przecinek pięćdziesiąt siedem dolarów.
E,
Malutko. Ej, widzowie, wiecie co dzisiaj mogę wziąć? Patrzcie się.
wiem, co możesz.
Oh yeah, baby! Pełna diaks, zbrojka prot cztery i diamentowe narzędzia. Tak, to właśnie to. Patrz, patrz co dostałem, patrz co dostałem, patrz.
S V P?
To dostałem, patrz, patrz co dostałem. Patrz co dostałem, patrz, patrz, patrz. To, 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 to. Ej, masz prezent.
Nie mam miejsca.
<laughs> Więc nie dostaniesz prezentu. Nie zasługujesz na takie prezenty. Dobra, gdzie jest nasza koks skrzynka? Znaczy moja. Pewnie on tutaj zaraz przyjdzie i to weźmie sobie.
A te, a, a te drugie pole pszenicy też?
Wszystko. No, jestem zadowolony, żeby, że wziąłem sobie kit S V P-a. Ale odsiej to! Ja to zbiorę, a ty siej. Już! Ty to odsiej, a ja... Znaczy... Kto tu zro-, Ej, przyniesiesz motykę. Bo tutaj jest jakieś zepsute.
Herbaty czy się... Nie, nie mam. Czekaj, wiem gdzie jest motyka, w mojej skrzyni.
Za chwilę, ej.
Tak?
Tylko za chwilę najpierw to odsiej i odsiej to tutaj, bo ja to za chwilę zbiorę. Bo mam flya, nie? I se ustawiłem tak niziutko i se latam i zbieram. Liszek ze...
No ja muszę to...
To się nazywa cheat. Wiecie co, widzowie? Jeżeli...
No ja mogę iść na mo...
Aha, niestety, mam dla was information. Niestety, ale seria yy, ma, Zbudujmy coś w Minecraft nie będzie kontynuowana. Ponieważ gdyż nie, nie uzyskałem tysiąca wyświetleń w tym tygodniu, tylko uzyskałem czterysta. Co na to powiesz?
Które są moje.
To ty masz kanał na YouTube?
Miałem.
Masz kanał na YouTube?
Miałem. Tam jeden film wstawiłem, w ogóle nie miałem czasu.
Ej, no zasiej to tam, a nie będziesz se skakał.
<laughs> Lubię skakać, no nie?
Nie masz może nasionek? Proszę. Prezent dla ciebie. Jeszcze masz drugie pole do zasiania. Ty, bo itemki zostaną usunięte za minutę. Ty, trzeba uważać. Bo tak, nie, ale to by było dobre. Yy, kładę, rzucam tobie jak zbrojkę, nie? Tak, clear lag, itemki zostały usunięte.
<laughs>
Nie? To by, to by było niezłe. Nie fajne, ale niezłe. Głupie lagi, lagozaury. No kurde, jeszcze...
Masz może nasionka?
Mam. Chodź na to takie mnie... Na to, chodź na to, chodź tutaj, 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 gdzie ja jestem. Stój w miejscu, gdzie ty jesteś?
Tu!
Gdzie ty?
Tu! Tu jestem, ej.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu się... Tu jestem, ziom! Tu!
Stój w miejscu. Stój, patrz.
Daj mi dwa...
Jedno, dwa, dwa, dwa,
Dobra, tyle mi się nie zmieści. <coughs>
O! To, co mnie uderzyło? Ej, no weź te nasionka! Bo one znikną.
Ale ja nie mam miejsca w P Q.
To sobie coś wywal. Już. Do tej skrzynki jakieś gówno. No weź te... Nie, ja cię zniszczę.
Stop.
Ej, wiesz co? Coś mało konstruktywne rzeczy robimy.
Dobra. Wiesz co zrobimy może? Bramę do tutaj gościa. Bo jak zauważyliście pewnie, bo ostatnio tego nie było, tutaj obok taka wysepka, prawda, zaczęła się budować.
Która?
Ja nie chcę. No tutaj, patrz, tutaj po lewo. Po lewo, po lewo. Widzisz? Po lewo.
A to? To?
Zaczęła się, prawda? I jak widzisz, tam jest kobel, prawda? Czyli, czyli, czyli... Chcieli się do nas dostać, prawda? Ale my niestety, kurde lagi, mam jeden F P S, Boże. Ale niestety my, ale no i weszli, robiąc taką kupę.
Zazdrościsz mam... <laughs> Ej, zazdrościsz mam sześćdziesiąt.
Czego?
Ej.
No zazdroszczę, daj mi swój komputer.
Mhm.
I od czego zależą F P S-y na serwerach? Chyba od internetu. Czy od komputera też?
Komputera.
Okej.
Ja, od Windowsa.
A jaki masz Windows?
X P.
Ja mam siódemkę.
X P jest lepszy dopiero.
Gówno jedno. Zabić Windows! Wow! No.
Wiesz, że, wiesz, że bez Windowsa nie będzie ci działał komputer.
Mój komputer działa nawet bez prądu. Jestem...
No bo ma, no bo może, może masz laptopa.
Nie. <laughs> Stacjonarny. Patrz, masz fajne rzeczy. O. Jeszcze więcej fajnych rzeczy. Masz tu nasionka.
Niepotrzebne mi są, zdradziły mnie.
Że co? Ale weź je, pedale. Weź, albo cię wywalam.
Nie mam.
Uuu! Dobra. Już by zniknęły za minutę. Więc moim zdaniem, a moje zdanie, a moje zdanie jest, nie jest świętością, powinniśmy zbudować bramę do naszych dobrych kolegów z sąsiedniej wyspy, prawda?
<laughs> No.
Ej, patrz na, w tych skrzynkach na dole, tam w, ej, w tych skrzynkach na dole, tam gdzie są te dynie, masz sporo nasionek.
Zrobiłem minkę z mięsa. Spoko.
No. Te dynie tam na dole, nie? I w ogóle użyjemy sobie fajnej y, komendy.
No wiem, wiem. Widziałem pana Melona.
Feed.
Witałem się z panem Melonem.
Idziemy sobie może na P V P. Dobra. Idziemy na P V P, tylko robimy bramę.
Co? Dobra.
Taką ładną.
Ja mam... Ja sobie, ja, ja robię domek, ty rób bramę.
Jaki mo... Ty mieszkasz...
I
Ty nie mieszkasz. Ty nie możesz mieć domu.
To co?
Bo tak mówię. Ty nie możesz mieć domu, nie rozumiesz tego. Jak dorośniesz, to zrozumiesz.
Dobra, Hana P V P.
Co? Człowieku, to jest...
Hana P V P.
Potem, ej.
A gdzie oni tu mają kogo?
Potem to ty śmierdzisz, tak się... Jak, to, jak ktoś mówi potem, to się mówi potem to ty śmierdzisz.
Nie mam paty... A nie, zrobię sobie.
Nie mam patyków. Aha, to patyki da się zrobić? Hmm, ciekawe.
Bo nie ma craftingu.
Do tej pory myślałem, że patyki to niezdobywalny item w Minecrafcie. Hmm.
Chodzą po trzy miliony.
Na tym serwerze patyków nie da się zrobić.
Pat...
Tutaj patyki trzeba kupić. Jeden patyk, milion dolarów. Kogo stać?
Ten ma jeden patyk.
No. Żeby grać... Nie. Żeby wejść na ten serwer, musisz mieć S V P. Hej, ej, dawaj, tworzymy taki serwer, a żeby na niego wejść, trzeba mieć S V P.
E, e, wiesz, że Multi zrobił serwer, to trzeba kupić rejestrację.
Ja pierdzielę. A po co takie coś?
No rangę gracza trzeba kupić.
Ja...
Fuck, zrobiłem niepotrzebny mieczyk. I ten żelazny, wywalam go.
Wow! No oczywiście, żelazny to jest tych... Wiesz, wiesz że, że, że na naszej wyspie to jest, to powinien być droższy mieczyk kamienny od żelaznego.
Wrócił do mnie.
Wiesz dlaczego? Bo mamy więcej żelaza jak kamienia.
Co? Aha.
No i jest brzydka brama. No siej to, bana chcesz? Teraz takie, oczywiście.
<laughs> Oczywiście.
No, a, dobrze. No, a wiecie, że były bugi serwerowe i ten.
Co ty robisz? Robisz tą bazę królów czy coś tam?
What the fuck is going on?
Oglądałem.
A, już wiem, co się dzieje. mister cat kropka p l. Dobrze, robimy piękną bramę do, na, do naszych...
To się...
A! Boże. Ale fajne przestraszenie takie. A! No co nie?
A! A! A!
Wow. Dobra. Lubię lagi, kocham lagi, lagi to moje życie. Czy twoje też?
Jaki to piękna kupa!
Ej, darmowe lagi. <laughs> Sprzedam lagi za pięć złotych.
Nikt nie kupi.
Kupisz lagi?
No.
Chociaż i tak mam już wystarczy do dupy.
Po ile? pięć złotych za jednego laga.
<laughs>
Kupujesz? Decydujesz się? Dobra, brzydka ta brama.
Spoko.
Nie, no w sumie to nie taka brzydka.
Chcesz kupić ra- chcesz kupić kompa? Kompa dobrego z Windowsem?
Chcesz kupić kompa bez myszki? Nie, nie, inaczej. Chcesz kupić komputer bez, bez procesora, bez obudowy, bez karty graficznej, bez karty dźwiękowej, bez... Czy bez czego jeszcze może być komputer?
Nie wiem, bez kutasa.
Dobra, teraz spamuję yy, spacją. Aha, bo ja mam flya, bo mamy z V I P-a. A, ciekawe. No tak, nie ma to jak nagrywać w pięciu F P S-ach. Ło, ta jakość obrazu. Może kiedy będziemy patrzeć na, na nic, to wtedy będzie większa. Sprzedam Diax E Q Prot cztery. Pisać na M S G. A wiesz co? Pójdę sobie na Warp Arena dwa. Mówiłem, że Skype, a pozytywać. Są jeszcze areny normalne, a nie jakieś gówna. Dawaj, idę z pewnym ekwipunkiem pszenicy na P V P.
Ja idę schować rzeczy do e, skrzynki.
Ej, już wiem, gdzie będę chodził, żeby się najeść i sobie życie zregenerować.
No, gdzie?
Na Warp Arena dwa.
<laughs>
Nie będę sobie nosił jedzonka, to jak będzie mi się chciało jeść, to będę sobie wchodził na Warp Arena dwa.
Dobra, e, te naj, najbardziej rzeczy, najbardziej e, ten gówno, co jest, to wywalam.
Głupie.
Mączka kostka. Pieczony kurczak to wywalam.
Nic! Nic nie wywalaj! Brama do...
Ale ja nie wywalam e, do skrzynki.
Mm, wywalam do skrzynki. Hmm.
No.
mister Cat...
Dobra, idę, idę do tego. Na P V P. Warp. Są jakieś diaksy?
E, chyba nie ma. Z tego co wiem.
No, z, z E Q trochę mam. Jak coś, to sobie zrobię.
E, brama do...
Spawn. Ej, chodź na spawn jeden, to będziemy ich wszystkich lać.
mister mister Kurde, czemu? Aha, bo ja...
O kurde, tu dwa diaksy.
Tak? mister Cat
Jakiś gość, ja nie mogę.
P L. Dan, dobra, ja se... No kurde, nie odsiałeś i odsiać, albo cię wywalam z wyspy.
Tylko diaksy.
W tej chwili proszę mi się zabić.
Siem...
E, czy wszystkie, bo zebrałeś, a nie odsiałeś.
<laughs> Spoko, za chwilę.
Ty nic nie robisz na tej wyspie.
Jestem na P V P.
Nie, teraz to ja idę na P V P, a ty siedzisz na dupie i zapierdzielasz.
Ej, uważaj, bo tu jakiś gość będzie szedł.
O.
O, jaki gość idzie do mnie, no dawaj. No jakiś ziomy mnie próbują pocisnąć.
Dobra, mam już, mam chyba już trzy diaks-, diaksowe zbrojki, wiesz?
O, jakiś gość mnie zabije! Kurwa, zabije.
Ej, nie przeklinaj na odcinku. Kuba sam jest przekleństwem, więc przestań, więc przestał mówić. Mówiłem. Przestań przeklinać, czyli przestań żyć. Zacznij przeklinać.
O kurwa.
<gasps> YouTube cię zabije.
To nie wstawię.
YouTube cię zniszczy. YouTube da ci pieniążki.
Nie wstawię.
YouTube, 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 YouTube. Drodzy widzowie, otóż nagrywam w dwóch F P S-ach. Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Dobra, może jak pójdę na Warparę na dwa, to będę miał mniejsze lagi.
A ja nie mam... Ja, ja weszłam sobie tego.
Jest teraz jeden F P S. Oh yeah, bitches.
Wezmę sobie jakąś zbroję.
A ja nie, a ja poszedłem z Fabką. Fabka jest najlepsza. Uuu!
Ja sobie jakąś strzał.
Oh yeah, jeden F P S. zero F P S-ów. Oh tak. Ilość klatek na sekundę. Minus pięćdziesiąt. <laughs> Minus jeden F P S. Wow. Kto mnie zabije? Mam strzałę. Kto chce moją strzałę, niech mnie zabije.
Wiecie co?
Będę bił strzałą. Kurde, przesuwam to.
Tak szkieletem mnie bije.
Szkielet.
A the fly. Pomocą ognia.
Szkielet z ogniem. Uuu! Haha. Who's fighting with me? Hello, bitch! Kurde, zabił mnie. Dobra, widzę. What the fuck? Gdzie ja jestem? Mogę się... Może... Ej. Mogę cię tepnąć do mnie?
<laughs>
Mogę?
Nie, czekaj.
A, jeszcze wiecie co? Wyjaśnienie dotyczące osób na Skyblocku, nie? To ja dodałem wszystkich tam, których usunąłem oprócz Tytana, bo zrobił gówno na wyspie. Więc nie zasługuje.
Ja pierdzielę, nie ma to jak nagrywać w jednym F P S-ie.
Mogę wziąć... Mogę wziąć sobie tak śmiesz... Mogę wziąć tak śmiesz ostre siedem.
Dobra, skoro już mam jeden F P S w porywach do, jed-, do dwóch, no to już kończę nagrywanie. Mam nadzieję, że wam się podobało mimo lagów. Chyba nie będę dzisiaj nagrywał, bo komputer, kurde, mam chyba z drewna. Więc cześć widzowie, zapraszam do dawania lajków, subów. Kuba, pożegnaj się.
No siema.
A ty dałeś mi lajka i suba?
No.
Kłamiesz. Cześć widzowie.